Krzyczałeś kiedyś w pustym kinie? Jak nie, to może sobie krzykniesz. Bo teraz pokażę Ci 5 książek, które mogą wzbudzić krzyk, mogą wzbudzić strach. Jedną z takich książek jest na przykład książka, którą ja się zachwyciłem. Książka Stephena Kinga, opowiadania Nocna zmiana. Jedną z tych tytułowych, z taką okładką, gdzie widać gościa z jakimiś krustami na palcach. Ma przerażającą końcówkę, której tutaj zdradzić nie mogę. Są też historie o szczurach, jakichś mutantach i innych niesłychanych historiach, których nie polecam. Znaczy polecam, żebyś krzyczał, bo ja żyję ze strachu, więc krzycz, czytaj i krzycz. Jeszcze Stephena Kinga to mógłbyś przeczytać Lśnienie, bo gość, który chciałby siekierą podziabać swoją całą rodzinę, na pewno musi wywołać strach i krzyk. Krew leje się po korytarzach hotelu, nie wiadomo co jest prawdą, co jest fikcją, kto ulegnie szaleństwu i kto jak skończy. Książka, przy której nie wiem, czy można krzyknąć ze strachu, ale książka, która na pewno przeraża swoim realizmem, bo McCarthy to jest gość. Napisał drogę w takim stylu, w takim minimalistycznym stylu, z prostymi zdaniami, z prostymi słowami, ale które zmrażają czytelnika od środka. Nie da rady przejść obojętnie obok tej wędrówki ojca i syna przez postapokaliptyczny świat wypełniony najgorszymi żądzami, kiedy nie wiadomo, czy masz szansę przetrwać kolejny dzień. Taki jeden polski jest jeszcze gość, który napisał coś, co trochę mnie przeraziło i prawie że krzyknąłem w pewnym momencie. Inna dusza Orbitowskiego Łukasza. Książka, przy której włos się jeży na tym, jak człowiek może być niezrównoważony, jak zwykły człowiek może stać się socjopatą i jak wygląda właśnie studium kogoś takiego. Straszne, że ktoś był w stanie zanożować kogoś tak po prostu. A z takich nowych rzeczy, na których na pewno można krzyknąć, to Wróć przed zmrokiem. Dom, w którym straszy, dom, w którym odpala się płyta z gramofonem, w którym dzwonią dzwoneczki, skrzypi podłoga, w którym pięcioletnia dziewczynka rozmawia z wyimaginowanymi postaciami. Co jest prawdą, co jest fikcją, bo książkę tę napisał pisarz, więc mógł sobie coś wymyślić. Ale co ja będę gadał? Podobno taki ktoś jak Okoń w sieci recenzował tę książkę. Jeżeli nie umarł ze strachu, to może coś na jej temat nagrał. Ja tu jestem natomiast, żeby wyskakiwać za ludzi w pustym kinie, w pustej uliczce, wychodzić spod łóżka <laughs> i co? I krzyknąć, tylko nie krzycz, bo jak krzykniesz, to przegrałeś.
Okoń w sieci. Prawdopodobnie najlepsze filmy o książkach.
Fajnie pośmiać się na horrorach klasy B, ale później gorzej wylądować samemu w mieszkaniu albo w domu, zapalić światło, spojrzeć w lustro, dostrzec coś w tym lustrze, dowiedzieć się, że na sali kinowej mógł wcześniej być ktoś, kto Bardzo ucieszyłby się, gdyby ktoś właśnie umarł ze strachu. Umarł właśnie. Okoń w sieci wita dzisiaj z południa Polski, Centrum Kultury w Limanowej. Pusta sala kinowa, ja i książka wypożyczona z Biblioteki Limanowej, bo poszedłem, czytam sobie opis i zaintrygowała mnie pewna rzecz. Sympatyczne oglądanie horrorów w tajemniczym klubie przerodziło się w igrzyska strachu, intrygi, upadek moralności, fanatyzm, walka o akceptację. Nie byłem w stanie się oderwać. Szkoda, że za moich czasów nie było takich młodzieżówek. Podpisał Okoń w sieci. Więc pomyślałem, że koniecznie chciałbym przeczytać i zrecenzować tę książkę. I rzeczywiście ja dawno nie czytałem takiej książki, która by w tak brutalny sposób odzierała z takiej młodzieńczej niewinności. Bo rzeczywiście miało być miło, miał być tajemniczy klub fanów horrorów, a ci fani horrorów okazali się zbyt zafiksowani na punkcie tych horrorów i zaczęli sobie dosłownie robić igrzyska nie śmierci, ale strachu. Ale takiego strachu, który może się skończyć śmiercią. I Krzycz ma w sobie coś i Scary Stephena Kinga. Nie straszy na każdej stronie, ale ma takie momenty, których czytelnik wyczekuje, ona absorbuje, bo za chwilę odbędzie się kolejny test strachu, za chwilę ktoś wymyśli następną intrygę. Może ktoś w ogóle nie krzyknie, ale nie krzyknie pewnie ten, który jest świadomy, że to może być prank, a ten, który jest prankowany, ja myślę, że jakby ktoś z nas nie wiedział, kim jest tak naprawdę pies pająk, i ktoś by zobaczył coś takiego na ulicy, no to ja przypuszczam, że zbroja byłaby pełna. Dlaczego Krzycz absorbuje? Też dzięki głównej bohaterce, za którą chcę się podążać i ja w pewnym momencie przyłapałem się na tym, że ja tej dziewczynie kibicowałem, żeby jej próba strachu wypadła dobrze, bo to dziewczyna, która nie może się odnaleźć, dziewczyna, która jest uważana przez innych za frika. Każdy z nas tego doświadczył w szkole. Ale ktoś wyciąga do niej rękę. Ludzie, którzy są podobni do niej, ludzie, którzy interesują się tym samym, co ona, ludzie, którzy podobnie jak ona znają na pamięć kultowe horrory i zbierają się gdzieś w salce, razem sobie oglądając, analizując. Tylko że problem polega na tym, że Rachel dostrzega, że w jej szkole zaczynają się dziać rzeczy bardzo przypominające scenariusze niektórych filmów. I podejrzewa, kto może za tym stoi, ale czy tak do końca? Czy uda się jej rozwikłać tę całą intrygę? Czy może ona sama zacznie knuć, żeby się podlizać członkom tego klubu? I ta książka ma trochę nietrafioną polską nazwę, bo nazywa się Krzycz.
A po angielsku Klub Fanów, czy Klub Mary Shelley, czyli tej, która napisała Frankensteina. I tu jest dużo właśnie smaczków o tej autorce, o jej relacjach wcześniejszych. Więc jeżeli ktoś z Was czytał albo lubi tę autorkę i zna jej historię, no to tutaj będzie usytasy. I Rachel tak bardzo wsiąka w klub, że chce za wszelką cenę być jego stałą członkinią. W pewnym momencie zauważa, że niektórym zależy na tym tak bardzo, że nawet może by oddali za to życie. Albo może krzykiem chcą się wkupić i strachem innych się karmią. Kiedy pomyślę, że to jest młodzieżówka albo książka skierowana do młodzieży, to myślę sobie, że no nie wiem, czy tak na 100%, bo knuć takie intrygi, to ja czasem w kryminałach się z takimi nie spotykam. I uwielbiam tę książkę za to, że jest właśnie tajemniczy klub, że rządzi się swoimi prawami, że to jest taka młodzieżówka, której mi kiedyś było tęskno, bo ja się wychowywałem na serii Szkoła przy cmentarzu, która no jakościowo to pozostawiała wiele do życzenia, a takie książki to może być właśnie wprowadzenie w świat Stephena Kinga, ten przystanek przed Kingiem. Ma też ciekawą puentę, przesłanie i mówi dużo o granicach. Gdzie jest granica między żartem, prankiem, a prawdą? Jak daleko można się posunąć, żeby kogoś przestraszyć? Wystarczy wyskoczyć zza rogu, krzyknąć bu, przebrać się za klauna, albo może wręczyć komuś fikcyjny list z urzędu skarbowego. Okoń nie polecałby wam byle czego, więc jeżeli jesteście miłośnikami horrorów, to tę książkę musicie z pewnością przeczytać. I jeżeli ktoś z was napisze mi w komentarzu, jak można kogoś w najlepszy sposób przestraszyć, albo jak wam się udało w życiu kogoś przestraszyć, tak że rzeczywiście krzyknął, to ja nagrodzę kogoś takiego, bo uważam, że zasługuje na tę książkę. I 3 osoby takie aż uważam, że zasługują na tę książkę. Więcej osób na nią zasługuje, ale tych najlepszych pranksterów bym nagrodził z chęcią. Ja tę książkę mam, bo lubię straszyć. Ola tego nie lubi, ale ja to lubię. Więc chciałbym, żebyście do mojego klubu też dołączyli. Tymczasem ode mnie to by było na tyle. Spadam, bo gdzieś się czai ten typ w masce. Trzymajcie się, cześć, z książkowym pozdrowieniem.
Jeżeli jeszcze tu jesteś, to jest pod spodem taki czerwony przycisk. Upewnij się, że jest on szary, czyli że subskrybujesz mój kanał i zajrzyj też do mnie na Instagrama. Tam dowiesz się najszybciej, kiedy będą następne filmy.